Przeglądając YouTube czy scrollując inne social media, trafiacie na setki, jak nie tysiące kanałów tworzących przeróżne treści. Jedne są ciekawsze, inne mniej, a jeszcze inne totalnie nic nie wnoszą do naszego polskiego internetu. I właśnie o takim kanale pogadamy dzisiaj. Zapraszam na film. Pewnie zastanawiacie się, o kogo chodzi. Ano chodzi o gościa tworzącego pod nickiem Niezadowolony. Pierwszy raz trafiłem na jego film około miesiąc temu i już wtedy miałem wrażenie, że był to jeden z najbardziej zmarnowanych momentów w internecie. No i żeby nie być gołosłownym, tutaj macie przykład jego twórczości.
No, o, o, w jaki sposób? No, zobaczcie, tak nie, tak się nie przybija deski, nie? Tylko, patrzcie, klejem na gorąco, no, nakładacie sobie na młoteczek. O, słyszymy? O, i teraz już na pewno nie walniecie w ten, w dechę. No, nagrzewnicą. Czy czym tam? No, i teraz patrzcie. Możecie już łupać śmiało. A, i nie ma żadnych zarysowań.
trzydzieści dwie sekundy materiału, w którym autor właściwie tylko opisuje to, co dzieje się na ekranie.
Nakładacie sobie na młoteczek.
Super, że uprzejmie poinformowałeś mnie, że nakładacie klej na gorąco na młoteczek, bo inaczej nawet gdybym obejrzał ten materiał tysiąc razy, nigdy bym się tego nie domyślił. Oczywiście to sarkazm, bo przecież widać to jak na dłoni na samym nagraniu. Albo weźmy ten fragment.
O, słyszymy?
I tak się zastanawiam, że może to jest jakiś content dla niewidomych, żeby wiedzieli, co się dzieje na nagraniu. Może autor pełni tutaj taką rolę. No, jednak nie. Przeczytam wam opis jego profilu na Instagramie. Y, obserwuj, będzie zabawnie. Kto ma wiedzieć, ten wie, a kto nie, to i tak jest moim fanem. Hashtag humor, dodaję info, gdyż niektórym to umyka. Nie wiem, czy ten materiał, który przed chwilą wspólnie obejrzeliśmy, ma cokolwiek wspólnego z humorem. Ja sam czułem raczej zażenowanie niż rozbawienie. Ale wiadomo, każdy śmieje się z czegoś innego. Może faktycznie jest jakaś garstka osób, dla których film, na którym autor opisuje to, co dzieje się na ekranie, jest zabawny.
No, o, patrzcie, sposób, sposób na to, żeby... O co chodzi? Patrzcie, żeby napompować koło za każdym razem. Pa, wystarczy rurka, kamyczek i szmata. No i co? Jakaś stara felga strasznie, powiem wam.
Sorry, zmieniam zdanie, to ewidentnie nie jest zabawny content. A jeśli chodzi o opis kanału, to pan niezadowolony trochę inaczej przedstawia się na swoim TikToku. Lubię rozśmieszać. No, średnio mu to wychodzi, to już mamy raczej ustalone. Podobno kończę ciszę, by powitać niszę. To główne hasło, które regularnie przewija się w komentarzach pod jego filmami. W mainstreamie i tak będę jajcarzem, więc nie bój się obserwować. Jestem małomówny jak coś na rolkach. Natomiast opis, który moim zdaniem najbardziej pasuje do jego twórczości, czyli przypominam właśnie do takiej.
O, patrzcie. Mamy jakiegoś budowlańca, który pokazuje nam, jak zrobić. Patrzcie, jakie genialne urządzenie, no.
No, wiecie, wiecie co robi, nie?
To zdecydowanie opis, który autor zamieścił na YouTubie. Niektórzy cieszą się oglądać moje zabawne treści. Jak już mówiłem i powtarzam się już kolejny raz, nie są one zabawne, raczej bardziej żenujące. Inni ich nienawidzą, a jeszcze inni ich nie rozumieją, przez co nie tylko tego, co robię, nienawidzą, ale i mnie. I wszystkie te opcje spełniają swoje zadanie. Czyli w skrócie jego materiały mają po prostu bejtować ludzi, żeby w jakikolwiek sposób reagowali. Nawet hejt w komentarzach jest dla niego okej, no bo finalnie chodzi mu o to, żeby zwrócić na siebie uwagę. Pamiętajcie, w necie to wszystko prawda i kto dokonuje atrybucji na podstawie neta, ten jest naprawdę specjalnym gościem na tym kanale. Wiadomo, większość twórców w internecie zakłada jakąś maskę. Tylko pytanie brzmi, czy naprawdę warto, czy nie lepiej finalnie być po prostu sobą? W przypadku autora tych specyficznych filmów chodzi raczej o to, żeby zwrócić na siebie uwagę. Tylko jakim kosztem? Pod jego materiałami regularnie pojawiają się negatywne, a czasem wręcz hejterskie komentarze. I tu znowu wraca to samo pytanie, czy warto? I na koniec tego opisu, a i najważniejsze, mocny hashtag humor. To, co jeszcze wyróżnia pana niezadowolonego na tle innych twórców, to jego specyficzne rozpoczęcie prawie każdego filmu. Mam na myśli te oho, no, och, no, coś w tym klimacie. Wiecie, o co mi chodzi. Najlepiej będzie, jak pokażę wam to po prostu na przykładzie.
No, o, o, mamy jakiś, no, o, mamy, o, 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 no, no, o, o, mamy murarza, no, o, o, jakaś pani, no, o, o, zobaczmy, jakiś, no, o, o, no, o, o, no, no, o, patrzcie.
Siać trawnik i trawę w eks...
Dla mnie jest to dość irytujące, ale trzeba przyznać, że już stało się to jego znakiem rozpoznawczym. Zresztą sami widzowie często to cytują w komentarzach, więc najwyraźniej działa. Ogólnie w pewnym stopniu rozumiem ten koncept na kanał, ale dalej uważam, że te materiały kompletnie nic nie wnoszą. To po prostu gadanie dla samego gadania. Nic konkretnego z tych materiałów właściwie nie wynika. Gdyby usunąć komentarz prowadzącego, naprawdę nic by się nie zmieniło, bo w dziewięćdziesięciu procentach przypadków gościu tylko opisuje to, co już widać na ekranie.
Patrzcie, żeby napompować koło za każdym razem. Pa, wystarczy rurka, kamyczek i szmata.
Za to w innym jego klipie robi się już totalne multiversum jak w Avengersach. Gość opisuje, co dzieje się na ekranie, a w tle leci głos A I, który też komentuje to, co dzieje się na ekranie. Totalny chaos.
Ten chłopak pokazuje, po co tak naprawdę jest przyrząd na siłowniach miejskich.
No, patrzcie, jakiś chłopak. No, znam ten przyrząd.
Jeśli myślałeś, że do ćwiczeń siły, to
O!
Taka w sumie podwójna dawka zbędnego komentarza. I żeby nie było, on sam doskonale wie, że jego komentarz w filmach jest po prostu zbędny. Tutaj w dość ironicznym stylu odpowiada na jeden z komentarzy.
Przecież to bez komentowania można obejrzeć. Gdyby nie ja, to byś nie wiedział, co oglądasz. Więc nie martw się, Maciej, ale my to wiemy.
Więc zacząłem się zastanawiać, po co on właściwie te filmy robi. I mam kilka swoich tez. Może nawet sam autor kiedyś tu trafi i napisze, która z nich jest prawdziwa, a może żadna. Pierwsza moja rozkminka jest taka, że te materiały robi po prostu dla zarobku. Są tak proste do zrobienia, że może ich nawet klepnąć ze dwadzieścia dziennie, a to mało roboty, a jakiś tam wpływ z gotówki z YouTube'a czy innych socjali zawsze wpadnie.
Druga moja rozkmina jest taka, że może robi to czysto hobbystycznie, żeby złapać trochę popularności, a co dalej to już czas pokaże. Tylko mam tu jeden zgrzyt. Pod jego filmami jest masa negatywnych komentarzy. Robić coś, żeby później zbierać hejt, nie wiem, czy to się ostatecznie opłaca. Trzecia moja teoria jest taka, że gościu chce zyskać popularność, by ostatecznie zainteresować swoich widzów czymś zupełnie innym. Chodzi mi tutaj o jego content na temat malowania. Oprócz tych kilku filmów na YouTubie ma też swoją stronę internetową, gdzie wrzuca swoje prace. I jeśli to naprawdę jego robota od początku do końca, to muszę przyznać, że te obrazy są naprawdę fajne. Szczególnie podoba mi się ten kot, ale to pewnie przez to, że jestem po prostu kociarzem. Czwarta teoria, może chce zdobyć popularność dzięki tym krótkim treściom, żeby ludzie weszli na jego stronę i finalnie kupili obraz. Taki powiedzmy lejek sprzedażowy, choć w tym przypadku ma to chyba najmniej sensu. Co ciekawe, na tej stronie, gdzie publikuje swoje obrazy, zamieścił w bio taki opis. Od dwa tysiące dwudziestego maluję, chociaż większość czasu zmagam się z przypadłościami, które gdybym wypisał, to i tak nikt by nie uwierzył, ile można przejść i posiadać problemów. Nie tylko własnych, ale i osób najbliższych. I się nie poddać. Może kiedyś przybliżę to w jakiejś lepszej formie niż tworzenie listy. Więc może tworzenie tych krótkich treści jakoś pomaga mu w tych jego problemach? Nie wiem, ale przyjmijmy, że jest to teoria numer pięć. Tak czy inaczej, mimo że tworzy naprawdę świetne prace, większość ludzi i tak kojarzy go głównie z jego filmów.
O, zobaczcie, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje, patrzcie, co się dzieje, no. Robimy taką, moim zdaniem blat będzie robił, nie?
No i właśnie poprzez takie materiały przez wielu w internecie jest nazywany królem bezrobocia. Praca, bracie, praca. Wszystko byle nie praca. Final boss bezrobotności. Wszystko tylko nie praca. Bezrobocie. Żyjemy w świecie pełnym bezrobotnych cwelów. Praca nie może być taka straszna. Ogólnie jego content na TikToku stał się na tyle charakterystyczny, że zaczęły pojawiać się nawet parodie jego filmów.
No, co my tu mamy, widzowie? Patrzcie. Eksperyment. Podpalił baterią kłębek kurzu, no. Ciekawe.
No, trzeba przyznać, że ta parodia naprawdę mu wyszła, chociaż ta wydaje mi się nawet jeszcze lepsza.
O, mamy śniadanko.
Mamy śniadanko.
Packing lunch for dwanaście, dwanaście godzin.
Packing lunch for dwanaście, dwanaście godzin, co nie? Patrzcie, nawet przetłumaczyłem od razu, od razu w biegu.
Zobaczcie, nawet przetłumaczyłem od razu w biegu.
Boczek, no, boczek z solą
Boczek, no, boczek z solą i...
Czejcie, gościu musiał się nauczyć tego tekstu na pamięć, no szacun. Ogólnie mimo tego moim zdaniem nijakiego kontentu, jaki tworzy niezadowolony, ma on jednak swoją oddaną grupę widzów. Może niewielką, ale pod jego filmami wciąż pojawiają się pozytywne komentarze. Kto właściwie ogląda jego materiały, nie mam pojęcia, bo jak już wcześniej mówiłem, nie widzę w nich nic ciekawego. W sensie samo zjawisko, że coś takiego w ogóle zdobyło popularność, jest naprawdę ciekawe, ale same materiały już zdecydowanie nie. Choć może w tym wszystkim problem leży we mnie i ja po prostu nie rozumiem tego kontentu. W końcu te sześćdziesiąt pięć tysięcy subskrypcji na YouTube nie wzięło się znikąd. Dajcie znać, czy macie podobnie. Ogólnie ciekawi mnie, jaki właściwie cel ma autor tych materiałów. Może kiedyś wspólnie się dowiemy.